Cześć, chcę się podzielić moimi przemyśleniami na temat, moim doświadczeniem na temat pełni w znaku byka, która będzie miała miejsce piątego listopada. I znak byka wnosi takie tematy jak przyjemność, spokój, takie wolne, spokojne tempo pracy, życia, delektowanie się przyjemnością, bycie takim odbierającym bodźce, jakieś wspaniałe jedzenie, cudowne materiały, otoczenie, naturę. I to wszystko zachęca nas do takiego korzystania z życia w taki sposób bardzo przyjemny. I ten znak, czy pełnia będzie właśnie tak trochę o tym, będzie oświetlać takie obszary, takie tematy. Jednocześnie Słońce jest w znaku Skorpiona, w znaku przeciwnym do tych jakości. A jakości przeciwne to są takie jakości, które każą wchodzić głębiej, każą mm, wchodzić w to, co nieładne, niekomfortowe, żeby odkryć prawdę. I ja miałam teraz właśnie taki moment e, zobaczenia swojego komfortu, wygody i przyjemności i takiej innej części mnie, która zapragnęła zobaczyć, co jest dalej, co jest dalej za tą przyjemnością. I ta przyjemność jest fajna, ona też dużo wnosi w sferę relaksu, odpoczynku psychicznego, fizycznego, ale może być czasami też ucieczką od takiego stanięcia twarzą z jakąś prawdą, z czymś, co jest nieprzyjemne, niekomfortowe. I, i czasami jest tak, że ta energia byka może nas tak mm, zatrzymywać przed spotkaniem z prawdą, z takiego poziomu trochę nieznanego, że nie wiemy, co tam jest, możemy się trochę bać, obawiać, możemy bardziej się bać nieznanego. I, a Skorpion z kolei daje nam narzędzia, daje nam moc, siłę i często okazuje się, że wejście w ten sektor wcale tego takiego mm, nieprzyjemnego, tej konfrontacji, takiego spotkania się z tym, co jest głębiej, często jest takie odkrywcze na plus i odkrywamy, że może to nie było takie straszne, takie trudne. I tutaj każdy, każdy czy każda z nas może odkryć swoje takie przekonania, jakie, jeśli oczywiście zdecyduje się skorzystać z teraz takiego reflektora uwagi i uważności, którą daje nam Skorpion.